Siemano, witajcie widzowie na kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj włączymy sobie Nico's Nextbots. O Jezu, jak to mam głośno. Czekajcie widzowie, ja to mam strasznie głośno. Kurde, ja mam naprawdę głośno to. Play, dobra. Widzowie, naprawdę ja mam głośno dosyć. O Jezu. O nie, tam coś biegnie, tam coś biegnie. Co to jest, widzowie? Ja. To jest po prostu chore. Ja cokolwiek widzę. Dobra, to jest Interact. Jezu! Dobra, widzę szczerze. No, gruba ta gra. O Jezu, tu już coś jest. Wiejemy stąd, widzowie, wiejemy stąd! Wiać z tego miejsca, o nie, tam też coś jest. Czy to jest Obunga? What? Szczerze, ta gra jest gruba. Nie no, czy jestem w kibelku? Czym ty... Co to było? Co to było, widzowie, co to było? Gdzie jestem? Ła! Jestem w safe zone. Szybko. Widzowie, no szczerze, nic... Co się dzieje? What? Mam pytanie do niektórych widzowie, jeśli niektórzy wiecie, znacie niektóre postaci, to powiedzcie mi, co to jest. Niektóre z tych rzeczy, naprawdę. O Jezu, z buta wjechałem. O Jezu, coś jest, coś jest, coś tu jest. Dobra, jestem na parkingu. Kostek windą poleciał, nie wiem dlaczego. Ja tutaj żadnej postaci dziwnej nie widzę na razie. Także no na razie jest... Wypuśćcie nas!
Let me out. Let me out, widzowie, wypuśćcie mnie stąd. O Jezu. Leci po nas obunga jakiś. Przepraszam, wypuśćcie nas. O, wiać, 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 widzowie, wiem, wiem. O Jezu, to jest jakiś samochód. Spadam stąd, spadam stąd. O, to jest spokojnie na razie. Dobra, na spokojnie sobie idziemy wyżej. Gdzie tokolwiek może to być. Dobra, muszę przetrwać, a na razie przetrwałem 100 sekund. Czyli jak na mnie nowy rekord. <laughs> Ja jestem naprawdę <laughs> banalny. Dobra, gra pewnie banalna, nie wprost według niektórych. O! O, safe zone! Jo! Oj, cieszę to na kibelku, nie! Dobra, widzowie, jesteśmy w safe zone. I tutaj no, można coś złapać teraz. Dobra, opuszczamy safe zone, my tu chcemy przetrwać. Co to było? <laughs> Dobra, i co jest naprawdę głupi. Dobra, w życiu kiedyś trzeba umrzeć. Dobra, jak obunga mnie jakiś zabije chory, to... Dobra, mnie nic nie obchodzi jakiś... O kurde, tam są wszystkie obungi i inne takie rzeczy. Dobra, to wiem, gdzie mam zejść, aby się <laughs> trochę pobawić. A mnie ciekawi to miejsce. O Jezu, wiem! Widzowie, ta gra naprawdę jest mocna! Ta gra jest mocna! Szybko do safe zone! Do safe zone'a, do safe... Wiejemy stąd! Widzowie, to jest naprawdę... Ta gra mnie przeraża w niektórych miejscach. <laughs> Nie no. Jak jakiś tchórz się bawię w to. Dobra, gonił mnie tylko jedna postać mnie goniła.
Okej. O Jezu, yes and I'm killing you. Okej, gdzie ja w ogóle jestem? Ja chciałam wiedzieć, jakiej jestem lokalizacji. Run away! Co to jest? Ja, co to było? Co to było? Widzowie, ja chciałem wiedzieć, ile ten odcinek trwa. Nie, ten odcinek trwa 7 minut, a ja już zginąłem miliard razy, nie no. Jestem po prostu żałosny. Dobra, bajmy się! Ja. Dobra, widzowie, taka była moja reakcja, no. No widzowie, no nie udało się przejść nic za dużo. No do 200 sekund dotrwałem. To żegnajcie, widzowie, papa, no i cześć.